Dzień dobry, dzień dobry. Pewnie liczyliście, że już za momencik usłyszycie trzecią triadę z drugiego sezonu Facetów w Kitlach. Niestety. Albo stety, ciężko stwierdzić. Dziś jeszcze jeden odcinek, dodatkowy odcinek o nowotworach, który nagraliśmy w zasadzie jako pierwszy i ma stanowić takie zwieńczenie, taką klamrę, taką truskawkę na torcie, jak to powiedział jeden z komentatorów piłkarskich. Więc chwytajcie w mig tą ostatnią garść informacji o nowotworach i do zobaczenia, tak jak wcześniej wspomniałem, w ostatniej triadzie drugiego sezonu. Tam zagłębimy się w temat związany z naszym D N A. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku rozmawiamy z panią doktor habilitowaną Katarzyną Rolle. Na co dzień kieruje Zakładem Neuroonkologii Molekularnej. W jej obszarze zainteresowań znajdują się narzędzia diagnostyczne i terapeutyczne oparte o R N A. Tutaj dobrym przykładem może być chociażby szczepionka, która właśnie bazuje na R N A w przypadku szczepionki na koronawirusa. Pani doktor używa jej w terapii guzów mózgu, które niestety ze względu na swoją specyfikę mają wysoką śmiertelność. A więc zacznijmy od dosyć ważnego pytania, bo to trzeba umieć rozróżnić. Jaka jest różnica między nowotworem a rakiem? Ponieważ bardzo często praktycznie wszyscy używają to jako zamienniki, jako synonimy, a tak przecież nie jest, prawda?
To prawda. Ja zaczęłabym od tego, żeby powiedzieć, czym nowotwór jest w ogóle. Taka bardzo podstawowa definicja nowotworu mówi o tym, że jest to nieprawidłowa tkanka powstająca z jednej chorej komórki. Rośnie ona w wyniku niekontrolowanych podziałów, co jest połączone z jednoczesnym zaburzeniem różnicowania pojawiających się komórek. Rzeczywiście jest tak, że powszechnie mówi się, że nowotwór to jest to samo co rak. Tymczasem Tymczasem takie proste rozróżnienie można sprowadzić do jednego zdania. Każdy rak jest nowotworem, ale nie każdy nowotwór jest rakiem.
To znaczy?
To znaczy, yy, nowotwory dzielą się generalnie na dwie kategorie. Dzielą się na, kategor- na nowotwory łagodne i nowotwory złośliwe. Rak jest jedną z odmian nowotworów złośliwych, przy czym dotyczy wyłącznie nowotworów wywodzących się z tak, z tak zwanej tkanki nabłonkowej. Jeśli mówimy o tkance nabłonkowej, mówimy tu na przykład o typach nowotworów dotykających na przykład macicy czy jajnika. W przypadku raka, pomimo tego, że jest to zmiana złośliwa, obejmująca jednak tylko zmiany w okolicy tkanki nabłonkowej, jest to zmiana, o której mówi się, że jest z dużym prawdopodobieństwem wyleczana do momentu, kiedy nie przekroczy pewnej granicy tej tkanki nabłonkowej, jeśli ten rak nie przerośnie tej tkanki. Dlatego też tak ważne są badania profilaktyczne, cytologiczne, dlatego że rak, pomimo tego, że jest klasyfikowany jako nowotwór złośliwy, jest wyleczalny jest wyleczalny do pewne, do pewnego momentu.
Mhm. Wszystkie raki związane są z tkanką nabłonkową.
Tak, wszystkie raki związane są z tkanką nabłonkową i noszą łacińską nazwę carcinoma, więc to należy, należy, należy rozróżnić.
To ja mam pytanie, bo wspomniałaś, że są dwa typy nowotworów, złośliwe i te niezłośliwe, mhm. Ale mamy też inną klasyfikację, jeśli chodzi o nowotwory i ta klasyfikacja właśnie jest związana z tym, skąd wywodzą się te nowotwory, czyli jakich tkanek dotykają i dotyczą. Poznaliśmy już raka, czy mamy jeszcze jakieś?
Tak, mówimy również o, o nowotworach, które wywodzą się na przykład z komórek mezenchymalnych i są to tak zwane mięsaki. To są stosunkowo rzadkie nowotwory. Paradoksalnie u ludzi zdarzają się rzadko, natomiast bardzo często mięsaki pojawiają się u psów. To jest tak zwana sarkoma. Mamy nowotwory tkanki limfatycznej i układu krwiotwórczego, czyli tak zwane chłoniaki i, i białaczki. Istnieją jeszcze nowotwory wywodzące się z pierwotnej komórki płciowej i one rozwijają się w jądrach i jajnikach i są to tak zwane nowotwory, nowotwory germinalne, a wszystkie pozostałe nowotwory klasyfikowane są po prostu jako nowotwory, nowotwory łagodne lub złośliwe, bez względu na to, z jakiej tkanki pochodzą.
Ja jeszcze mam takie jedno pytanie, ponieważ kiedyś poszedłem do, do lekarza i właśnie z drobną taką wystającą kulką na ręce.
Mhm.
Zapytałem się, panie doktorze, cóż to znaczy, co, co to jest? I powiedział, że to jest nowotwór, ale proszę się nie obawiać, bowiem jest to tłuszczak tak zwany.
Tak.
Czy one są niebezpieczne?
Nie, tłuszczaki należą do tej kategorii nowotworów łagodnych. Dlaczego nowotwory łagodne są łagodne i dlaczego nie należy ich się do końca bać? Dlatego, że nowotwory łagodne, pomimo tego, że charakteryzują się pewnymi cechami typowymi dla nowotworów, czyli pewnym rodzajem deregulacji w rozwoju, powiedziałabym, czyli one odróżniają się od zdrowej tkanki, z której pochodzą, jednak nie mają tendencji do przerastania tej tkanki, z której pochodzą, nie mają tendencji do przerzutowania, a to jest najważniejsze. I dlatego też łatwo taki nowotwór usunąć bez konsekwencji i bez strachu, że ten nowotwór może rozwinąć się, może rozwinąć się w, w, w coś złośliwego.
No właśnie, czyli złośliwe e, nowotwory to są takie, gdzie znajdujemy, nie wiem, przykładowo nowotwór na jelicie, a okazuje i możemy wyciąć tylko ten fragment i teoretycznie jest to w miarę uleczalne i bezpieczne, a w przypadku nowotworu złośliwego może okazać się, że znajdziemy go jeszcze tu, tu, tu i tu, prawda?
Może tak być akurat w przypadku jelita, to są też, to jest taka skomplikowana grupa przypadków, dlatego że często łączy się akurat choroby jelitowe, powiedziałabym, na przykład wrzodziejące zapalenie jelita z czymś w rodzaju takiej zmiany przednowotworowej. Często, często mówi się, że Takich pacjentów należy często badać, dlatego też, że coraz częściej mówi się o tym, że ten rodzaj zmiany w jelicie może, może jakby uprawdopodobnić powstawanie nowotworu w jelicie później. Ale tak jest, to co powiedziałeś wcześniej, kiedy wykryjemy zmianę stosunkowo łatwo w określonym, w określonym organie, nazwijmy to, czy w określo- właściwie może nawet nie, nie, nie stosunkowo łatwo, stosunkowo wcześnie i usuwamy ją, jest małe prawdopodobieństwo, że, że spotkamy się później z jakąkolwiek wznową. Jeśli w przypadku wycięcia zmiany w określonym organie wiemy już, czy lekarze już stwierdzą, że mamy do czynienia z przerzutami nowotworowymi, no to jest oczywiste, że tutaj już właściwie nie ma mocnych, że kiedy pojawiają się przerzuty, to jest najwyższy stopień zaawansowania nowotworu, to już właściwie, właściwie jest bardzo, leczenie jest bardzo, bardzo trudne. Powiedziałabym, że często jest to już leczenie paliatywne.
No to jeżeli mówimy już o nowotworach, poznaliśmy je, ich rodzaje, możliwości, stopnie zaawansowania, ale nie wiemy tego chyba najważniejszego pytania takiego z punktu biologów czy lekarzy, czyli skąd biorą się nowotwory?
Nowotwór oczywiście ma podłoże molekularne. Nowotwór ma podłoże molekularne, ponieważ to od mutacji, że tak powiem, jednej, jednego genu rozpoczyna się cały proces nowotworowy, czyli musi zadziałać określony czynnik, tak zwany czynnik mutagenny, po to, żeby aktywować określoną grupę genów w, w naszym organizmie, które nazywane są, nazywane są protoonkogenami. Kiedy taki protoonkogen złapie sygnał z zewnątrz, że zaczyna się coś dziać ym, takiego, ym, co może napędzić transformację nowotworową, no to uaktywnia się w tym momencie cały szlak tak zwanej kancerogenezy, tumorigenezy, różnie, różnie są te nazwy, różnie są te nazwy stosowane. I dochodzi do niekontrolowanych procesów, do niekontrolowanych podziałów komórkowych. Takie komórki, mówiąc tak ogólnie, one wymykają się spod, spod kontroli organizmu. Jeśli aktywowany jest protoonkogen, zamienia on się w gen typu onkogen, czyli tak jak mówię, uruchamiana jest cała kaskada, czyli ta kaskada po uruchomieniu onkogenu, kaskada zdarzeń prowadząca do powstania nowotworu, zachowuje się jak, powiedziałabym, rozpędzony samochód na autostradzie. Tutaj już nie ma żadnego sygnału stop, dlatego że czynniki, które normalnie trzymają transformację nowotworową w ryzach, czyli tak zwane geny supresorowe, właściwie już wtedy nie istnieją. Onkogeny przejmują pełną kontrolę nad genami supresorowymi, czyli nad tak zwa-, takimi hamulcami, hamulcami procesu nowotworowego. Więc, tak jak powiedziałam, prowadzi to wszystko do niekontrolowanych, bardzo szybkich podziałów komórkowych, do tworzenia tak zwanych patologicznych naczyń krwionośnych, co oznacza, że guz nowotworowy rośnie bardzo szybko, silnie proliferuje, ale jednocześnie sam dla siebie wytwarza sieć naczyń krwionośnych, co powoduje, że właściwie uniezależnia się od tkanki, w której rośnie, Doprowadza sam sobie czynniki odżywcze i to powoduje, że, to powoduje, że ta transformacja jakby doprowadza w ostatecznym momencie do rozwoju, do rozwoju, do rozwoju nowotworu.
Wspomniałaś o tych czynnikach zewnętrznych, czyli tych elementach, które mogą uruchomić te protoonkogeny, które rozpędzą nagle nam auto. Czym mogą być te czynniki zewnętrzne? Co to jest?
To są oczywiście bardzo znane i popularne, popularne czynniki, takie jak na przykład promieniowanie U V, promieniowanie jonizujące. Bardzo często w tej chwili mówi się o pestycydach, mówi się również o tak zwanych związkach rakotwórczych pojawiających się w, na przykład w żywności, czyli to są pochodne chemiczne tak naprawdę, czyli na przykład akrylamid czy pochodne ropy naftowej, co często zdarza się w różnych, w różnych produktach. W przypadku glejaka, o który, którym zajmuję się na co dzień, coraz częściej mówi się również, wskazuje się również na to, że takim czynnikiem inicjującym powstanie glejaka no, może być nadużywanie telefonów komórkowych. To jest ciągle nie, nie do końca potwierdzone jeszcze jakimiś takimi bardzo poważnymi badaniami, ale coraz częściej mówi się o tym, że takie promieniowanie może mieć również wpływ na, na powstawanie guza mózgu.
Chcesz powiedzieć, że pięć G za jakiś czas może wywoływać nowotwory?
Nie chciałabym tego powiedzieć, ale chciałabym uczulić, żeby jednak mimo wszystko nie nadużywać, nie nadużywać telefonów, żeby czasem częściej chwycić jednak za książkę niż, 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 niż korzystać wyłącznie z telefonów. No bo tak jak mówię, nie znalazłam jeszcze do tej pory jakichś obszernych badań naukowych, które mówią o tym, że z całą pewnością tak jest, że telefony komórkowe wpływają na rozwój guza mózgu, ale takie głosy już, już, już się, już się zdarzają.
E, czyli można powiedzieć, że pracownicy na infoliniach są już teraz zawod- mogą być zawodem niebawem podwyższonego ryzyka.
Nie wiem, czy oni korzystają z telefonów komórkowych, prawdę powiedziawszy, ale, ale przedstawiciele handlowi.
To przedstawiciele handlowi.
No, ja powiedziałabym, że świat niesie, ten nowy świat niesie ze sobą wiele ryzyk, o których nie mieliśmy do tej pory pojęcia, więc myślę, że to dopiero lata najbliższe pokażą, co może być poza tym, o czym powiedziałam i o czym wszyscy wiemy, że, że to mogą być czynniki ryzyka. No oczywiście w ramach tych czynnik, czynników ryzyka jest alkohol, są papierosy, to są bardzo podstawowe, to są bardzo podstawowe, podstawowe czynniki prowadzące do powstania nowotworu.
Wydaje mi się też, że warto tutaj powiedzieć trochę o statystykach nowotworów. Przygotowując się do tego wywiadu, znalazłem kilka takich dosyć ciekawych informacji. Przede wszystkim nowotwory, bo jak już wiemy, jest to grupa różnych tak naprawdę chorób, razem z chorobami układu krążenia stanowią aż siedemdziesiąt procent wszystkich zgonów w Polsce. Choroby układu krążenia są na pierwszym miejscu, ale tuż zaraz za nimi są nowotwory. I o ile choroby układu krążenia od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego powoli, powoli gdzieś tam ta, ta ich statystyka maleje, to niestety nowotworów delikatnie rośnie, ale także rośnie związana z chorobami układu, układu oddechowego. No właśnie, jakby cały czas nam rośnie liczba zachorowań na nowotwory, także na nowotwory złośliwe. W przypadku, tutaj znalazłem dwa tysiące dziesiątego roku, jest to aż sto czterdzieści tysięcy osób, które w dwa tysiące dziesiątym były chore na ten nowotwór złośli-, na nowotwory złośliwe, czyli te niestety gorsze, ale co prawda jest to statystyka lepsza niż średnia europejska. No właśnie, nowotworów przybywa, przybywa je pewnie z dwóch powodów, dlatego że rosną te czynniki zewnętrzne i zagrożenie, ale też pewnie rośnie i wykrywalność um, nowotworów na, mam nadzieję, w miarę wczesnych etapach. No ale nowotwory nie są nowością. Badamy je od dobrych kilkudziesięciu lat. Przy okazji oczywiście szukamy, szukamy lekarstw, tak? No i właśnie, wydaliśmy na to pewnie grube miliardy, badają to wszyscy na świecie, więc jak to jest możliwe, że wciąż nie mamy um, leków, które mogą nas wyleczyć z nowotworu?
Ja może odniosę się jeszcze tylko do tego, co powiedziałeś przed chwilką, że to tak chyba trochę jest, że statystyki są wysokie, ale to oprócz tego, że chorujemy, że chorujemy na nowotwory ciągle niestety, to jednak ta diagnostyka onkologiczna, która rozwinęła się w ostatnich latach bardzo, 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 no jakby dostarcza nam danych na temat, na temat chorób, więc te statystyki siłą rzeczy po prostu rosną. Zgadzam się, że wydano grube pieniądze na to, żeby, żeby, żeby szukać nowych terapii nowotworowych i w wielu przypadkach te pieniądze są z całą pewnością, nie zostały wydane na marne, dlatego że są nowotwory, które wraz z postępem medycyny i z postępem czasu są wyleczalne, że tak powiem, coraz lepiej. I na przykład do takich nowotworów należy rak piersi. Są jednak nowotwory, których do tej pory, których do tej pory nie potrafimy leczyć dobrze. I takim nowotworem jest, jest glejak wielopostaciowy. I tu Wam powiem, to, to jest taka może ciekawostka. Glejak wielopostaciowy, jeśli chodzi o badania molekularne, badany jest od około trzydziestu lat. Średnia przeżycia dla glejaka wielopostaciowego jest określana na dwanaście do w tej chwili szesnastu miesięcy. Jeśli weźmiemy pod uwagę trzydzieści lat badań nad glejakiem wielopostaciowym, wydłużenie czasu przeżycia pacjentów związane z postępem medycyny i kiedy policzymy ten czas przeżycia, który wynosi trzy miesiące w ciągu tych trzydziestu lat, to, to, to właśnie to jakby obrazuje moim zdaniem, jak trudnym przeciwnikiem jest nowotwór w ogóle. Dlatego, że ten czas w przypadku raka piersi naprawdę, czas przeżycia pacjentów, czas przeżycia pacjentów po leczeniu Wydłuża się w tej chwili coraz, coraz bardziej w przypadku raka piersi, w przypadku raka płuc, w przypadku raka jajnika, kiedy on jest właśnie wcześnie, wcześnie, wcześnie zbadany. Natomiast w przypadku glejaka ciągle mamy trzy miesiące, które tak naprawdę jak na trzydzieści lat badań to jest nic. I dlaczego tak jest? Moim zdaniem my ciągle nie znamy nowotworu. Ciągle nie znamy i y, największe wyzwanie moim zdaniem przed właśnie biologią molekularną, dlatego że wydaje mi się, że co mogło być zrobione w stosunku do badania nowotworów, jeśli chodzi o takie podejście anatomiczno-fizjologiczne, zostało już zrobione. Wydaje mi się, że już jest niewiele rzeczy, które można by, y, które można by odkryć jakby na nowo. Natomiast jest moim zdaniem ogromne pole w tej chwili dla biologii molekularnej, dlatego że okazuje się na przykład, że kiedy biologia molekularna wkracza, znów będę się posiłkować guzem mózgu, w obrębie jednego stopnia histopatologicznego, kiedy histopatolog zdefiniuje, oceni guza mózgu na czwarty stopień złośliwości w czterostopniowej skali złośliwości. Okazuje się, że w obrębie tego jednego czwartego stopnia złośliwości mamy cztery podtypy. Każdy z tych podtypów inaczej reaguje na stosowane leki, inaczej rokuje. Trudno w tej chwili powiedzieć, jak te podtypy powstają. I w tej chwili upatruje się naprawdę ogromne nadzieje w nowoczesnych technologiach molekularnych, czyli na przykład sekwencjonowaniu pojedynczej komórki, czy tak zwanej transkryptomice przestrzennej, która może dać nam odpowiedź na to, jak komórki między sobą w obrębie guza, wewnątrz bardzo, jak one wewnątrz siebie oddziałują, jak zmienia się profil transkrypcji określonych genów w wyniku sąsiedztwa nawet, w określonym momencie, w określonym miejscu. I powiedziałabym, że to jest, wydaje mi się, przyszłość właśnie celowanych terapii. A nim celowanych terapii to przede wszystkim wiedzy o tym, jak nowotwór się rozwija. W przypadku, znów, znów wspomnę, guza mózgu, w przypadku nowotworu takiego jak glejak wielopostaciowy, jego najtrudniejszą do zwalczenia cechą jest jego wysoka inwazyjność. Ten guz rozprzestrzenia się błyskawicznie i w przypadku mózgu, który jest no, specyficznym organem, ten guz nacieka o, o sąsiadujące tkanki, więc nawet jeśli dysponujemy mega precyzyjnymi urządze- narzędziami do resekcji guza, a takie już są, lekarze usuwają tego guza bardzo, bardzo, bardzo precyzyjnie, ponieważ tak jak można łatwo się domyślić, no jest to mózg jest takim organem, w przypadku którego jeśli dochodzi do operacji, no lekarz musi, musi, musi zdecydować, co wybrać, czyli wybiera bardzo często mniejsze zło, czyli zostają pewne komórki nowotworowe po to tylko, żeby nie uszkodzić tak zwanych elokwentnych stref mózgu, czyli żeby pacjent po operacji mógł po prostu wyjść o własnych siłach, mógł mówić, był samodzielny. To jest, to są bardzo trudne wybory, lekarze o tym bardzo często mówią, że, że to jest, tak jak mówię, mniejsze lub większe zło, usunąć dużą masę nowotworu, pozwolić pacjentowi żyć, mówiąc krótko, dlatego że duża masa guza w mózgu powoduje Wiele, wiele różnych no, niedogodności, nazwijmy. Więc no tak, tak jak mówię, to trzeba bardzo często bardzo, bardzo poważnie wyważyć, ile można usunąć, żeby nie, nie zrobić krzywdy pacjentowi.
Resekcja to tylko jedna z metod, która jest dostępna do tego, żeby zwalczyć czy stawić opór nowotworowi. Jakie jeszcze mamy metody, którymi bronimy się czy hamujemy rozrost nowotworów?
To jest oczywiście, resekcja dotyczy właściwie wszystkich typów nowotworów. To jest, tak jak mówicie, bardzo popularny, czy bardziej, najbardziej podstawowy sposób walki z nowotworem, czyli mówiąc krótko, usunąć guza nowotworowego. Drugą bardzo popularną terapią, bardzo powszechnie stosowaną jest oczywiście radioterapia, czyli to jest ten typ leczenia raka, w którym wykorzystujemy promieniowanie, promieniowanie jonizujące. I jest to terapia miejscowa, tak zwana terapia lokalna, ponieważ ono niszczy komórki no, w strefie, które podlega napromieniowaniu czy podlega leczeniu. Czasem radioterapię stosuje się przed resekcją. W przypadku czy guza mózgu, czy na przykład raka piersi, czasem stosuje się, stosuje się ten, ten schemat trochę odwrócony. Zwykle jest tak, że najpierw jest resekcja, potem jest, potem jest radioterapia, ale czasem, żeby zmniejszyć masę guza, żeby ta operacja była trochę bardziej efektywna, stosuje się to, stosuje się to zamiennie. Stosuje się oczywiście terapie hormonalne w przypadku nowotworów, które są zależne od, od działania hormonów. To są terapie związane z nowotworem jajnika, macicy czy piersi. Mamy terapie biologiczne, coraz szerzej wchodzące terapie biologiczne, które są tak zwanymi immunoterapiami. Te immunoterapie są fajne o tyle, że one korzystają z działania układu odpornościowego pacjenta. Czyli tutaj trochę jakby minimalizuje się skutki, skutki samej chemioterapii. No oczywiście, oczywiście bardzo popularna chemioterapia, do której, do której doszliśmy teraz, która, jak wszyscy dobrze wiemy, ma tyle samo, powiedziałabym, zalet co wad, ponieważ chemioterapia jest bardzo mało precyzyjna i ona z zasady, ponieważ nowotwór jest typem tkanki, nazwijmy to typem tworu, który bardzo silnie proliferuje, w związku z tym chemioterapia trafia w bardzo silnie proliferujące komórki. I dlatego też te objawy, które bardzo często kojarzymy z chemioterapią, czyli wypadanie włosów na przykład, no związane jest z tym, że, że, że chemioterapia uszkadza bardzo silnie, bardzo silnie proliferujące komórki mieszków włosowych. Więc no, chemioterapia, tak jak mówię, tyle samo wad, tyle samo wad co korzyści, ponieważ wiemy dobrze, że, że pacjenci skarżą się na wymioty, na brak apetytu, na ogólne osłabienie. Oczywiście to przynosi rezultat, no, no ale zmierzamy, medycyna zmierza do tego, żeby te terapie były jak najbardziej, jak najbardziej celowane. I takie terapie pojawiają się również, tak jak mówię, terapia celowana, czyli lek dostosowany do charakterystyki genetycznej danego guza, chociaż to przyznać należy, że to nie jest jeszcze dość, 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 dość popularne i bardzo bardzo, bardzo jakoś tak rozpowszechnione. Stosuje się również, jeśli chodzi o terapie nowotworowe, stosuje się tak zwaną hipertermię. I hipertermia to jest coś w rodzaju przegrzania guza nowotworowego. I ona staje się, powiedziałabym, dla niektórych typów nowotwory, nowotworów coraz bardziej takim cenionym podejściem, dlatego że ona działać może jakby w połączeniu. W ogóle powiedziałabym, że stosowanie terapii w przypadku, w przypadku nowotworów musi odbywać się albo powinno odbywać się no niestety wielotorowo. To muszą być tak zwane terapie kombinowane po to, żeby, żeby, żeby uzyskać jak najlepszy, jak najlepszy efekt terapeutyczny. I taką hipertermię stosuje się najczęściej w połączeniu z chemioterapią i radioterapią.
No właśnie, mamy dużo metod leczenia, coraz więcej ich rozwijamy, ale tak naprawdę kluczowym elementem jest diagnostyka i możliwie wczesne wykrycie, możliwie na pierwszym etapie. I patrzę sobie właśnie na statystyki najczęstszych nowotworów występujących. U mężczyzn to jest rak płuca, rak jelita grubego i rak prostaty. W przypadku kobiet również na pierwszym miejscu jest nowotwór płuc, później znowu jest um, jelito grube, ale także nowotwór piersi, który jest także w tej pierwszej trójce. Więc mamy tutaj takie mm, dwa nowotwory, nowotwór prostaty i nowotwór piersi, który możemy sami badać i, i, i to jest zalecane każdemu powyżej trzydziestego roku życia, żeby po prostu regularnie samemu sprawdzać to, bo my jako pierwsi, tak, znamy najlepiej swoje ciała i jako pierwsi zauważymy te zmiany. A to, co cały czas właśnie tutaj się mówimy, że im wcześniej wykryjemy, tym bez względu na to, jaka to będzie terapia, ale im wcześniej będziemy ją w stanie użyć, tym będzie miała większą e, szansę być wykorzystana. I tym akcentem e, o tym, abyście dbali o siebie, już nie mówimy tutaj o zdrowym trybie życia, ale właśnie badali się regularnie, sprawdzali swoje ciała. Ważnym akcentem, na który będziemy kładli nacisk, będziemy kończyli rozmowę, a więc dziękujemy Ci serdecznie, Kasiu, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.